Dzień dobry, witam Was wszystkich w PL3 Raport. Witam Cię, Maćko.
Witam serdecznie.
I zapraszamy na pierwszy listopadowy odcinek naszego programu. Panie Macieju, 1 listopada był czas na refleksję, na zadumę, na przemyślenia. No i co? I po tym czasie do namysłu wróciliśmy następnego dnia już do rywalizacji o punkty. Także no, to, co kochamy najbardziej, piłka nożna wróciła od drugiego. Jak Ci się podobały te pierwsze listopadowe mecze?
No pogoda się lekko zepsuła, co też widać za nami. Troszkę się tutaj chłodniej zrobiło, ale nie jest najgorzej na ten moment. Jak mi się podobały. No w końcu wygraliśmy, też przełamaliśmy swoją pasję, tutaj już mówię o swoim jakby zespole. A tak to mecz jak mecze, no.
No, było kilka ciekawych spotkań, natomiast tutaj zacznijmy od góry. Zapowiada się znakomita walka o utrzymanie pomiędzy Intuum i My Projekt. Intuum 1 punkt, My Projekt 0. Mecze tutaj jeszcze będą te zespoły grały, więc no będzie się działo tutaj na dole tabeli, bo reszta już chyba odjechała, Kurenda bodajże 8 punktów, także tutaj będzie ciężko dogonić i no tak naprawdę można powiedzieć, że te drużyny będą walczyły o utrzymanie do samego końca, bo jeden spadnie bezpośrednio, a drugi będzie grał w barażu.
Tym razem walczą o baraż na tej zasadzie.
Właśnie, więc dalej jeszcze po zakończeniu rozgrywek jeden zespół będzie niepewny swojego miejsca w elicie, no ale zobaczymy. Poziom niżej. Tutaj mecz na szczycie Galaxy Gdańsk 3-0 kontra Hanza. No i Hanza wygrywa zdecydowanie, natomiast trzeba powiedzieć, że Oli Bławat i spółka no, mieli pewne kłopoty kadrowe. Tak jak Oli powiedział w przerwie tego meczu, dwóch zawodników ma jeszcze tylko jedno życie, więc nie wiadomo, co się wydarzy.
Tak, i trzy gwiazdki policyjne jeszcze za sobą. Tak.
Natomiast te kłopoty kadrowe spowodowały, że jednak ten mecz nie był taką wisienką na torcie, jeśli chodzi o wtorkowe zmagania, no bo jednak Hanza zdominowała ten mecz.
No, Hanza, można powiedzieć, jest już jedną nogą w pierwszej lidze, w ekstralidze.
Ekstra, wróci do niej, chociaż jeszcze nie grała jakby po reformie w najwyższej klasie rozgrywkowej, z tego co pamiętam. Grała w niej jeszcze, kiedy było to 14 zespołów w elicie.
Pewny.
Tak, po prostu.
Się załapali jeszcze.
No to możliwe gdzieś tam na początku tej reformy. Natomiast wiem, że Kamil tutaj chce awansować, chce wejść do ekstra i co ciekawe, On nie chce walczyć o utrzymanie, on by chciał się bić tam o najwyższe cele, także no zobaczymy, jak Hanza będzie sobie radziła. Także to był mecz na szczycie. Galaxy traci punkty, Renocar skakuje na drugie miejsce. No tutaj mała niespodzianka nam się szykuje.
Tak. No nie spodziewałbym się, że ekipa ta będzie na drugim miejscu, tym bardziej, że akurat z nimi rozpoczęliśmy sezon, znaczy oni rozpoczęli z nami i to od porażki, a później chyba przyszło pasmo 7 zwycięstw, więc dlatego jakoś tak.
I tu ci przerwę, bo o Renocarze troszeczkę później jeszcze, żebyśmy za dużo tutaj nie powiedzieli. Dobra, w drugiej lidze też były ciekawe mecze. Natomiast chyba największą niespodzianką in plus dla FC Konkret, a in minus dla Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego była wygrana tych pierwszych w meczu pomiędzy tymi zespołami.
Tak, fajny mecz akurat miałem przyjemność sędziować, gwizdać bardziej w moim przypadku. Tak, Pół miał swoje szanse, nie wykorzystał rzutu karnego, zemściło się chwilę później. I konkreci wygrali.
No ciekawa sytuacja, bo tutaj myśleliśmy, że czwórka, magiczna czwórka tej grupy będzie walczyła o awans, a urząd no, tą porażką troszeczkę sobie te plany walki o najwyższe miejsca skomplikował, o miejsca premiowane awansem. Chcieli grać ostatni mecz z Maximusem w sezonie, bo być może ten mecz decydowałby o tym, kto właśnie będzie miał premię do wyższej klasy rozgrywkowej, ale ta porażka mocno komplikuje sprawy i wydaje mi się, że może być ciężko o to, żeby się załapać na pierwszą dwójkę.
Tak. Myślę, że ciężko, chociaż też tak tutaj patrząc przez pryzmat obu lig, uważam, że akurat czubek tej tabeli jest mocniejszy od drugiej grupy.
Możliwe, ale to trzeba skonfrontować między nimi, ale też będziemy mieli pogląd na to w przyszłym sezonie, no bo będziemy patrzyli, jak Beniaminkowie będą sobie radzili w pierwszej lidze, a kto będzie w tym gronie Beniaminków, no to się już niebawem okaże, bo sezon tak naprawdę no, zmierza ku końcowi. Myślę, że w listopadzie rozegramy ostatnie mecze, raczej w grudniu już nie powinno być żadnych spotkań. Troszeczkę tutaj mamy przerw znowu, no bo przerwa spowodowana 11 listopada, potem 15 listopada gra Polska, także tutaj nam kolejne 2 dni wypadają. No ale powinniśmy skończyć w listopadzie, także już niebawem wszystko się wyjaśni. Co jeszcze w drugiej lidze? W drugiej grupie Respekt wygrywa też w meczu na szczycie, bo pierwsza z drugą z Szopą 600 5-0. Także tutaj zdecydowane zwycięstwo Respektu. Patryk Łania bardzo zadowolony po tym meczu na 0 z tyłu z liderem. Byłem już liderem, no bo teraz Respekt dzięki tej wygranej wskoczył właśnie na pierwsze miejsce.
Tak, bez poglądu na harmonogram spotkania można by było rzec, że to walkover.
No tak, patrząc na wynik to tak, natomiast tutaj oddajmy Szopie, zawodnicy byli na meczu. Troszeczkę może tutaj kłopoty też z obsadą bramki, bo Wiktor musiał Świąder bronić, z tego co pamiętam, także no on raczej takim etatowym bramkarzem nie jest, no ale radził sobie całkiem, całkiem, bo ten mecz obserwowałem. Natomiast Respekt no tutaj pokazał klasę, pokazał, że no, chce po prostu wejść do pierwszej ligi i nie ma tutaj jeńców, nie będzie brał po drodze.
Tak. Chłopaki chcą awansować i już to, i to jest właśnie fajne. I sprawdzi się poziom wyżej. Życzę powodzenia, by tak było.
Jeden z lepiej zorganizowanych zespołów, też na meczu z Szopą, dwa komplety strojów, seledynowy, fioletowy. Stwierdzili, że w fioletowym będą się troszeczkę mylili, bo Szopa gra w czarnych, także wyszli w seledynowych, także tutaj przygotowani są pod każdym względem. Co jeszcze byśmy tutaj musieli powiedzieć? Czwarta liga, o właśnie, bo tutaj jest zmiana lidera, kwestia Iloma wskakuje na pierwsze miejsce w tabeli, no a więc Krzysiek Buczek dopiął swego, albo inaczej, jest coraz bliżej tego, żeby dopiąć swego, no bo on przed sezonem mówił o awansie do trzeciej ligi, ten awans jest już bardzo, bardzo blisko.
Tak. Tutaj taka ekipa, która, nie wiem, wydaje mi się, bo z tego co słyszę, że chyba codziennie gra w piłkę, więc też są tego efekty.
No, z tego co ja kojarzę, to mają treningi w poniedziałki i w środy. W PL3 mecze są zazwyczaj u nich we wtorki i czwartki, więc no przynajmniej 3 razy w tygodniu jest piłka. Mówię o tygodniu w dni robocze, czyli między poniedziałkiem a piątkiem, bo jeszcze nie wiadomo, co tutaj panowie z kwestii Iloma robią w weekend, bo też dużo zawodników PL3 gra w lidze no, na dużym boisku w ramach Pomorskiego Związku Piłki Nożnej. Także tutaj pewnie też część z tych chłopaków również biega po dużej murawie, po naturalnym boisku. No ale jest lider, także z PL But Gdańsk został zepchnięty oczko niżej. No i będziemy się przyglądać tej kwestii Iloma, no bo tak jak wspomniałem, oni przed sezonem mówili, że będą chcieli awansować do trzeciej ligi. Także są tego bardzo blisko i w najlepszym momencie do tego wskoczyli właśnie na fotel lidera.
Tak jest, tak jest. Myślę, że tu już nic im tego nie zabierze, chociaż kto wie, wszystko się może zdarzyć, jak to mówi nasze hasło. Dawno nie mi się przypomniało przed chwilą, jak mówiłeś i mówię, muszę to jakoś ubrać w słowa.
Pozdrawiałeś fankę przed chwilą?
Tak.
Tak myślałem. No dobra.
Co jeszcze było, oprócz wszystko się może zdarzyć? Coś jeszcze było.
To już tutaj twoja. To jest tutaj twój konik.
Nie. Tak? Nie pamiętam.
No dobra. Jeszcze jedna rzecz, jeśli chodzi o nowości. W czwartej lidze w grupie C rozpoczęliśmy zmagania w ramach drugiego etapu po podziale na grupę mistrzowską i grupę 6-10, no bo inne pozostałe grupy ligi grają według harmonogramu każdy z każdym, bez rewanżu, a tutaj no, do tych spotkań rewanżowych de facto dochodzi. No i rozpoczęliśmy te zmagania, więc grupa mistrzowska wystartowała, tam będzie walka o awans. No my na Sianie na razie najlepiej wygrali, w tym tygodniu 6-1 z Autopartnerem, który grał bez zmian, więc miał troszeczkę utrudnione zadanie. W końcówce przegrywając 3-1 ruszył do przodu, no i został skontrowany i ostatecznie przegrał. Także my na Sianie można powiedzieć, że z każdym meczem już naprawdę bardzo, bardzo blisko tej trzeciej ligi.
Tak, no my na sianie myślę, że spokojnie trzecia liga i to w trzeciej lidze chłopaki jeszcze pograją, być może o drugą.
I tutaj jeśli chodzi o czwartą C, pozdrawiamy pana Mateusza Gajewskiego, lidera klasyfikacji żółtych kartek w tejże lidze. A my teraz zapraszamy do statystyk tygodnia. Statystyki tygodnia. O właśnie. Drużyna Jarmelke przegrała 18-1 ze Spartą Przymorze.
Co to oznacza?
Ja pamiętam, nie wiem, czy ty pamiętasz.
No jak nie pamiętam, jak pamiętam.
No to <laughs> słucham.
<laughs> Kupon!
Tak jest. Dla Jarmelke, dla drużyny, która najczęściej się pojawia w statystykach tygodnia w tym sezonie, przeznaczamy voucher na pizzę, także chłopacy będą mogli tutaj sobie pójść, omówić, co poszło nie tak w tych ostatnich spotkaniach. Zgodnie z obietnicą tutaj dotrzymujemy słowa, ten voucher przekażemy na najbliższym waszym meczu. No przegraliście ze Spartą Przymorze 18-1, ale chodzi oczywiście w tym wszystkim o zabawę, także Sparta to doświadczony rywal, doświadczona drużyna, która w PL3, można powiedzieć, no jest od początku gdzieś tam, oczywiście nie pod tą samą nazwą, ale koledzy ze Sparty już sporo spotkań rozegrali.
Tak. Swego czasu pod szyldem Wrzeszcza, teraz pod szyldem Przymorza.
Tak, bo to była Styrta Wrzeszcz, wcześniej jeszcze był Miejski Zakład Zieleni, nie wiem, czy ty pamiętasz, tam część zawodników też grała. No w związku z tym, że Sparta strzeliła 18 bramek, to oczywiście tutaj zawodnicy tej drużyny zdominowali klasyfikacje indywidualne. Najlepszym strzelcem Kasper Ignaczak, 7 goli i tutaj dla Kaspra mamy voucher na pizzę również, więc będzie mógł iść z chłopakami może z Jarmelkę razem i im wytłumaczyć tutaj, jeśli chodzi o formację ofensywną, jak się bramki powinno strzelać. To tutaj można, że tak powiem, skorzystać z porad Kaspra. Może się te drużyny zjednoczą jakoś. Najlepszy asystent to też Kasper Ignaczak, 5 asyst, ale tutaj mamy jeszcze Maćka Krupińskiego z Gazpromu i Darka Gąsiorka z Jaguara Gdańsk. No ciekawe, Darek się nam pojawił, 5 asyst, a drużyna ma ostatnie miejsce w tabeli, także tutaj trzeba oddać klasę temu zawodnikowi. I najlepszy Kanadyjczyk, no tutaj dosyć łatwo można dojść do tego, Kasper Ignaczak, skoro pojawił się jako strzelec i pojawił się jako asystent, no to musi być najlepszym Kanadyjczykiem, 12 punktów.
Zgadzam się.
7 plus 5. To mówiliśmy przed programem, że to jest 12.
Tak, policzyłem ci na szybko.
Dokładnie. Dziękuję. Gratulujemy tutaj wszystkim, że się pojawili. No nowe nazwiska można powiedzieć, no bo Dariusz Gąsiorek, Kasper Ignaczak, no to oni się po raz pierwszy chyba w tym sezonie pojawili. Maciek Krupiński chyba nie.
Adam Duda, gdzie jest twoja forma?
No właśnie, to możemy tak tutaj oczywiście pół żartem, pół serio. Pół żartem, pół serio. No zobaczymy, jak Adam będzie sobie radził w hali, bo już wiemy o tym, że Lambada będzie grała w Ergo Arenie.
Ja przyznam szczerze, dawno nie pamiętam, żebym go widział pod dachem.
Tak, ale Adaś jest w składzie, czy raczej?
Składu jeszcze nie mamy.
No to zakładam, że niekoniecznie musi grać.
Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Jestem ciekawy. Jeśli się pojawi, to chętnie bym jego umiejętności podpatrzył, jak to wygląda na mniejszym boisku, na parkiecie. No i myślę, że taki gracz odnajdzie się wszędzie.
Tak, to fakt.
Dobra, tyle jeśli chodzi o statystyki tygodnia, moi drodzy. Gratulujemy Jarmelkę, jakby nie patrzeć, no bo dostali ten voucher. Gratulujemy Sparcie najwyższego zwycięstwa. No i chyba Kasprowi, bo on jest tutaj MVP całego tygodnia. Także wielkie brawa. A my już teraz o drużynie tygodnia powiemy kilka słów. Drużyna tygodnia. Przerwałem Ci, jeśli chodzi o początek naszego programu, kiedy omawialiśmy, co nowego się wydarzyło w tym pierwszym tygodniu. No bo drużyną tygodnia Renault Car, Paladyni Prawilności, Beniaminek pierwszej ligi, drużyna, która obecnie zajmuje drugie miejsce. Wspomniałeś już o tym, że to zaskoczenie. No dla mnie to jest wielka, wielka niespodzianka.
Tak, zgadzam się w 99%.
Przypomnijmy, ten zespół w tamtym sezonie, czyli wiosna 2021, wygrał z 13 spotkań wszystkie. Nie zanotował żadnej porażki, żadnego remisu, żadnej straty punktów. W tym sezonie po trzech meczach miał tylko 3 punkty, no ale potem seria zwycięstw od 20 września nie przegrali ani jednego meczu. Wygrali 8, przegrali 2, jeśli chodzi o tą edycję, 24 punkty, no i biją się, co tutaj dużo mówić, o awans do elity.
Tak, i tu trzeba też podkreślić, że wygrywają tak, rozgrywają fajne spotkania. To, o co chodzi właśnie chyba, tak, o co nam chodziło i chyba im, żeby nie wygrywać, tylko właśnie toczyć boje, rywalizować, bo tam większość spotkań jest zakończona jedną czy dwubramkową różnicą goli, trafień. Nie ma tam wyników po 10-0 i właśnie to jest fajne.
No tak. Teraz przyjdzie prawdziwa weryfikacja Renocaru, bo tutaj, tak jak mówisz, większość spotkań na styku, chociaż z ostatnią drużyną, fenomenem polskiej piłki nożnej wygrane bodajże 10-3, także wysoko. No ale fenomen gdzieś tam swoje kłopoty również ma. Natomiast jeśli chodzi o Renocar, no przed nim 3 mecze. No i bardzo ciężkie boje, bo mamy tutaj, jeśli chodzi o przeciwników, Hanzę, czyli lidera, mamy Galaxy, który na pewno nie odpuści jako zespół chcący jednak awansować do elity. No i mamy Admetal, który jest bardzo niewygodnym przeciwnikiem, także te trzy mecze i tutaj nie można niczego przewidzieć tak naprawdę. No w dwóch z nich mi się wydaje, że Renocar nie będzie faworytem.
Tak, niesamowicie trudny terminarz, muszę przyznać.
Bardzo dobrze tak się ułożyło, no bo te mecze najważniejsze nam na koniec się pojawiają, także będzie duża dawka emocji. Tak statystycznie jeszcze.
Renocar myślę, że to jest jeden z lepszych zespołów, który w tym roku ma takie, a nie inne liczby, mianowicie 23 spotkania, 21 wygranych. No to znakomita, znakomita liczba.
No tu no, chyba tylko Ego może się porównać i nie wiem, może coś jakoś jeszcze.
Też.
My na sianie, ale nie ma chyba ekipy, która gra dwa sezony jakby i ma podobny bilans.
No, w tym roku, tak jak tutaj powiedziałeś, chyba Ego byłoby pierwsze w takiej klasyfikacji roku 2021, a Renocar byłby drugim zespołem w takiej tabeli. Trochę nazwisk. Damian Marek, tutaj jest przywódca tego zespołu. Przywódca poza boiskiem, ale też przywódca na boisku. 17 asyst, no to liczba powalająca.
Tak, niepozorny, a bardzo dobry.
Tak, to się zgadza. Komu najczęściej asystuje? Oskarowi Karpińskiemu. On ma 20 goli. Drugim jest Daniel Basiak, 12 bramek, Krzysiek Chmura 6 goli. No tutaj dosyć mocno to idzie w dół, także Oskar Karpiński no zdecydowanie najlepszy, jeśli chodzi o strzelanie bramek. Mateusz Buchajewicz, Paweł Czarnecki, Radosław Dąbrowski, Piotr Wichowski, Michał Wąś, Maciej Witek. Czyli co? To są wschodzące gwiazdy PL3.
No się okaże. Ale tu też chyba trzeba zaznaczyć, że chłopaki zrobili bardzo duży postęp, bo akurat mieliśmy bardzo podobny sezon. Oni wygrali swoją grupę, my swoją grupę w zeszłym sezonie i do tego odpadliśmy w półfinale Pucharu PL3 Cup.
Czyli łeb w łeb szliście.
Tak, szliśmy w łeb i chłopaki przegrali z DCT Gdańsk chyba 7-1, jakoś tak chyba mocno, mocno, mocno. I tak jakoś, a dzisiaj, a pewnie w tym sezonie to w drugą stronę właśnie tego podobny wynik.
Czyli wyciągnęli wnioski z tego, co tam się wydarzyło. Natomiast z DCT już rewanż wzięli. Rewanż wzięli, tutaj wygrana, no bo oni w tym sezonie przegrali dwa spotkania, bodajże z Decathlonem, no i właśnie z wami, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, zgadza się.
Renocar, Paladyni Prawilności, wicelider pierwszej ligi, niespodziewany wicelider. Ostatnio nawet Rafał Labuda mnie pytał o ten zespół, ale to jeszcze tak powiedzmy z 3 tygodnie temu, wiem, że gdzieś tam są w środku tabeli, także jeszcze ich przyszłość jest nieznana. Tutaj się okazuje, że już możemy powiedzieć więcej. Ten zespół będzie walczył o najwyższe cele, będzie walczył o podium, będzie walczył o awans do najwyższej klasy rozgrywkowej. Także no, będziemy się przyglądać, no bo spotkania z Hanzą i Galaxy, no to będą na pewno tutaj fascynowały i będą nas mocno, mocno interesowały. Gratulujemy, zapraszamy na stronę, tradycyjnie tam też o Renocar artykuł, kilka zdań będzie można przeczytać i do chłopaków oczywiście wędruje voucher na pizzę do Jeta co chceta. Przed nami temat tygodnia.
Tutaj krótko i na temat, <laughs> jak to w temacie powinno być. Dopisywanie zawodników. Wiele osób już gdzieś tam pytało, dopytywało. No niestety COVID cały czas tutaj zbiera żniwo. Z każdym dniem bijemy rekordy, jeśli chodzi o liczbę osób zakażonych, zarażonych. No i musieliśmy zdecydować na podobny krok jak w poprzednich sezonach covidowych. Mianowicie, że będzie można dopisywać do końca sezonu zawodników. Oczywiście zawodników nie grających w innych zespołach, no bo to muszą być gracze wolni na rynku transferowym. No chyba pokazuje historia, że to dobry ruch jeszcze w tym momencie.
Mam nadzieję.
Dzięki za komentarz.
Mam nadzieję. Ciężko to skomentować, ale wierzę, że to będzie dobry ruch.
No tak na to wskazuje. Oczywiście chcę wam pomóc w ten sposób, jeśli chodzi o organizację drużyny, no bo jeśli ktoś wypadnie z powodu COVID-u, z powodu kwarantanny, izolacji, to będziecie mogli go zastąpić jakimś innym zawodnikiem, a w związku z tym, że te liczby zarażonych rosną, no to musimy tutaj być ostrożni i po prostu wyciągnąć do was pomocną dłoń. Także w tym sezonie jeszcze można dopisywać do ostatniego meczu drużyny w sezonie. Dzięki temu też chcemy uniknąć walkowerów, których no kilka się pojawiło w tym sezonie, ale nie ma ich tak dużo jak chociażby w poprzednim sezonie. Tutaj najbardziej pokrzywdzone ego, bo bodajże 3 razy już musiało wygrać, w cudzysłowie musiało wygrać walkowerem, ale no dzięki temu rozwiązaniu tutaj chcemy tych walkowerów jak najmniej, także mam nadzieję, że to będzie wam pomocne. I pamiętajcie, do końca sezonu możecie w apce sobie zawodnika dopisać. Dziękujemy wam, że byliście z nami w tym pierwszym listopadowym odcinku PL3 Raport. My jeszcze z dworu do was dzisiaj mówiliśmy, natomiast nie wiadomo, co będzie za tydzień, no bo jeśli się nam aura troszeczkę zepsuje, no to uciekniemy pod dach.
No, trzeba będzie mi się już powoli.
Na szczęście dzisiaj nie pada, także nie jest aż tak źle. No i chyba trzymamy już za to kciuki, bo raczej cieplej nie będzie. Po prostu, żeby nie padało na meczach, no bo to zawsze gdzieś tam jest pewnego rodzaju dyskomfort.
Tak, już chyba tylko wiatr jest gorszy, duży. Albo nie, deszcz jest gorszy.
Też.
Deszcz jest gorszy. Deszcz jest gorszy.
A potem od grudnia już niech sobie pada i śnieg padać dokładnie, także <laughs> śnieg jest.
No i śnieg pada. Śnieg jest nawet fajny.
I tym motto zamykamy ten odcinek. Jeśli ktoś nie słyszał, kolega Maciej powiedział, że śnieg jest nawet fajny, także żegnamy się z wami i widzimy się za tydzień. Pozdrawiamy.